Dzień dobry. Dzisiaj przez żołądek do języka polskiego, czyli uczymy języka polskiego w kuchni, od kuchni język polski, czyli zobaczymy, w którym kierunku pójdzie nasza rozmowa, ale taki sobie temat wybrałyśmy z Gosią.
Dzień dobry. Tak, Ela Ławczys i Gosia Śliwa. Dzisiaj będziemy trochę gotować w naszej nauce języka polskiego.
I tak, i stół nas łączy, więc stół jest dobrym miejscem, dobrym meblem, przy którym możemy język polski wprowadzać, a świetnym pomieszczeniem jest kuchnia. My też przedstawimy kilka sposobów na język polski przy jedzeniu, w innych sytuacjach, w innych takich fajnych, miłych sytuacjach i otoczeniu, ale zacznijmy od tego stołu domowego i tego, że przy przygotowaniu, gotowaniu jedzenia możemy zrobić cuda językowo. Przy jedzeniu tak samo, bo to są sytuacje też potem powtarzalne, zrytualizowane, więc fajnie, bo to można powtarzać i w tym rytmie powtarzalności też łatwiej struktury języka się jakby zachowują, a potem nawet przy sprzątaniu kolejne ćwiczenia, które sobie można spokojnie, prosto przeprowadzić. Gosia, jakie ty masz skojarzenia z gotowaniem i nauką języka polskiego?
Skojarzenie z gotowaniem to to, że to jest dziedzina, która zajmuje nam mnóstwo czasu codziennie. Gotowanie lub jeżeli nawet nie gotowanie, to na pewno jedzenie. To jest czynność, która spotyka nas, czy z którą mamy do czynienia codziennie, nawet kilka razy dziennie, a ponieważ my staramy się zawsze z Elą uczyć poprzez działanie, no to dlaczego nie zrobić tego w normalnych sytuacjach, takich zwyczajnych, domowych? I kuchnia wydaje nam się świetną płaszczyzną do tego, żeby działać wspólnie i koniecznie robić to po polsku i wspierać język polski właśnie w kuchni, przy stole, przy przygotowaniu jedzenia, przy przygotowaniu posiłków, przy jedzeniu. I pokażemy dzisiaj kilka sposobów, jak to robić w praktyce.
Więc tak, my wielokrotnie wykorzystywałyśmy ten temat i bliski nam ludziom w trakcie wakacji, ale też w trakcie innych spotkań z dziećmi dwujęzycznymi, gdzie w jakiś sposób sprytny i smaczny przemycałyśmy różne konstrukcje językowe. O, Gosia, przypomniało mi się gotowanie zupy czarownicy.
O, to też. To może być abstrakcyjny posiłek, którego wcale nie musimy zjadać, ale tak.
To, a tak, i jak tylko czas pozwoli, to opowiemy też i o niej. Ale tak naprawdę każda czynność, każdy przepis i każda potrawa i każde działanie w kuchni wprowadza nas w strukturę języka polskiego takie naturalne i w naturalny sposób. Pojawia się mnóstwo czasowników w różnych formach i to jest chyba taki główne jednak, myślę, że gotowanie jest tak z czynnością się kojarzy, czyli czasownikami, a potem ewentualnie jakie coś jest, prawda?
Tak, i tu możemy iść w ogóle od małego dziecka i jego języka i to karmienie to jest jedną z pierwszych funkcji życiowych, które ono robi i kontakt matki z dzieckiem jest najpierw przez karmienie, przez pielęgnację, ale to karmienie pojawia się od pierwszego miesiąca życia jako taka ważna sfera. Jeżeli to karmienie jest takie harmonijne, to potem też idzie dalej w rozwój, <laughs> przepraszam, może to źle ujęłam, ale chodzi o to, że to karmienie jest tą czynnością, która łączy matkę z dzieckiem, rodziców, opiekunów z dziećmi od 8 miesięcy.
Rodzeństwo często, tak, rodzeństwo.
Potem tylko zmienia to formę, prawda? No i my byśmy chciały uniknąć wmuszania jedzenia. To nie chodzi w ogóle jakby o strategię na karmienie, tylko na strategię porozumiewania się i kontaktu przy tym jedzeniu.
I u tych maleńkich dzieci to jest właśnie budowanie tych pierwszych struktur języka, gdzie budujemy to zdanie od samego am, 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 potem Ala je zupę, mama daje, Ala je zupę. I pamiętam, jak moja starsza córka karmiła młodszą córkę, 2 lata różnicy, więc jedna załóżmy, że miała niecały rok, druga miała 3. I podając łyżkę zupy, naturalnie, to jest tak, że naturalnie wykonujemy gesty, które towarzyszą nam przy jedzeniu, czyli na przykład otwieranie buzi. I pamiętam taką sytuację i pamiętam też mnóstwo zdjęć, które robiłam właśnie, kiedy dzieci jadły zupę, piły sok, ponieważ to były pierwsze zdania, które też jakby obrazowały to, co się dzieje, jeśli chodzi o jedzenie. Robiłam zdjęcia, wklejałam do dzienniczka i opisywałam w zależności od tego, na jakim poziomie językowym było dziecko, czyli albo do nauki czytania, jak już było starsze dziecko, czy uczyło się czytać i czytało Ala je zupę, a malutkie dziecko miało tylko swoje zdjęcie i mogło sobie tam, nie wiem, no chociażby to am, am w dymku mogło być zapisane, albo po prostu tą sytuację w jakiś sposób Komentowałam, to brzmi <laughs> jedzenie zupy.
No tak.
No i pisałam do dzienniczka jako sytuację bardzo prostą życiową i nabudowałam zdanie, czyli am, je, ala je, ala je zupę, ala je zupę pomidorową, ala je dobrą zupę pomidorową, ala je bardzo dobrą zupę pomidorową, którą zrobiła mama, tak? Więc zobaczcie, jak można w takiej prostej, normalnej sytuacji budować język, ale to nie, nawet nie można, tak robimy. Tak po prostu.
I tak naturalnie, a to zresztą jest jedna z pierwszych zabaw, karmienie lalek, misiów. To są naturalne zabawy, które pojawiają się w pierwszych latach życia dziecka, więc ten język związany z karmieniem jest tym językiem najczęściej pierwszych słów i pierwszych zdań. Tak?
Tak.
To, o czym mówimy. A potem dziecko rośnie i też język się rozwija.
Uwielbia być w kuchni też, nie?
Tak, i zanim ugotujemy tą wymyślną, wyszukaną może jakąś zupę albo jakieś wyszukane danie, najpierw muszą się pojawić te pierwsze zdania, pierwsze konstrukcje. No i to będzie właśnie mama gotuje, Ala je, tata zmywa. O, może tak. <laughs>
Tak. I dziecko lubi być w kuchni. Dziecko uwielbia być w kuchni z mamą. To są takie, wykorzystujmy ten czas, kiedy dziecko jest małe i dziecko uwielbia z rodzicami, z rodzicem, który jest akurat w kuchni i coś przyrządza, być, robić. Oczywiście, że nam to różnie ułatwia, utrudnia różne czynności, ale to są niezapomniane, budujące między nami więź spotkania i chwile. I tak, to jest naturalnie wtedy bardzo łatwo w kontekście czynności, które robimy, nabudować język. Bo po prostu to, co robimy, opisujemy. Opisujemy i przeważnie dla takiego małego dziecka dostosowujemy język poziom języka do takiego dziecka i nie ma takich bardzo niezrozumiałych, jakichś trudnych sytuacji w kuchni, bo wszystko praktycznie można pokazać, tak? O wszystko można zapytać. Więc dla nas, myślę, że to jest dla nas bardzo ważny moment do te małe dzieci. A potem, tak jak Gosia mówiła, te zabawy, oj, one są przecież bogate, jeśli chodzi o gotowanie. Kuchnie błotne są najbardziej atrakcyjne. Wiemy to wszyscy.
Tak, tak. Kuchnie błotne, kuchnie fikcyjne, jakkolwiek. Teraz w ogóle bardzo popularne są programy kulinarne, oglądanie różnych filmików, więc możemy naśladować to trochę w naszych zadaniach, naszych zabawach. Kuchnia to też jest dobre miejsce, dobra płaszczyzna do porozumienia z babcią i dziadkiem, bo Babcia nie jest postawiona w sytuacji, kiedy nie wie, co powiedzieć, bo ona wtedy coś robi, więc to zaproszenie wnuka do wspólnego działania, do wspólnego lepienia pierogów, zagniatania ciasta, do robienia czegoś jest też dobrym sposobem na budowanie tych wspólnych rzeczy, tak?
Naturalne. A jeżeli dziecko nie jest, że tak powiem, w tym samym miejscu, czyli nie mamy możliwości odwiedzenia się i przebywania razem, to mam taki fajny sposób, czyli poproszenie babci o przepisy, o jej ulubione albo nasze ulubione jej dania, żeby nam wpisała. I tutaj polecam, żeby nam wpisała, bo nasze pokolenie naszych babci, naszych mam jeszcze pisze odręcznie. Polecam, żeby babcia taki zeszyt, tylko kilka przepisów na ciasta, kilka przepisów, 2, 3 przepisy na ciasteczka, 2 przepisy, 3 na sałatki i może na jakąś jedną zupę, jakieś jedno danie, może kotlety schabowe, jak ktoś lubi, albo kapustę zasmażaną, nie wiem, kto co lubi. I wiecie co, te przepisy rodzinne są zawsze takie najbardziej wartościowe, ale co jeszcze wtedy? Bardzo fajnie nawiązuje się taki kontakt między wnukami a babcią czy dziadkiem, bo zawsze jest też znowu o czym porozmawiać. Czyli mam, babciu, mam twój przepis, teraz robiłem to, zrobiłam tamto i współczesnym sposobem można zrobić zdjęcie i wysłać babci, pochwalić się, tak mi wyszło <laughs> albo nie wyszło, ale tak, takie mam, albo w ogóle zapytać, a jak to zrobić? To przecież często sposobami.
Myślę, że to bardzo otwiera serce też babciom i dziadkom, jeżeli pytamy, prawda, o przepisy. Babciu, twoje kotlety. No moje córki zawsze uważały, że rosół babci jest najlepszy na świecie, niezrównany i kotlety u babci po prostu nie ma szans nikt, żeby dorównać kotletom u babci. Więc to często jest tak, że coś właśnie smakuje. Babcia bardzo zawsze się cieszy, że dziecko pochwali, ale <clears throat> że zapyta albo spróbuje tak zrobić, więc to jest też taki, no właśnie już wspólne działanie albo w ogóle wspólne zainteresowanie, coś, co połączy no właśnie rodziców z dziećmi, dziadków, babcie z dziećmi.
Pokolenie. I też językowo tutaj mamy działanie językowe. Zawsze jest działanie językowe, bo zawsze jest ten przepis, który jest albo napisany, albo trzeba zapisać. Ja mam też takie przepisy, które babcia dyktowała przez telefon i dzieci <laughs> zapisywały jeszcze w formie, kiedy ledwo co pisały, też bardzo ciekawe to. Albo wydrukować, jeżeli już jest w formie elektronicznej.
I zawsze jest język. Zawsze jest język i potem jeszcze w trakcie wykonywania też jest język. Dalej, my tutaj przypominałyśmy sobie z Gosią, jakie działania językowe około jedzeniowe robiłyśmy, wykonywałyśmy na turnusach wakacyjnych. I są takie, jest kilka takich charakterystycznych, które polecamy zawsze podczas wyjazdów do Polski, ale tak ogólnie biorąc, tak bardzo miło wspominamy takie ćwiczenia językowe, gdzie przepis na coś staje się materiałem językowym do ćwiczenia, czyli taki przepis w odpowiedni sposób napisany, dostosowany do poziomu grupy czy naszego dziecka, jest wypisane są składniki i sposób przygotowania. I potem ten przepis żeśmy tak brutalnie pocięły i usiłowały w trakcie wykonywania czynności, my opowiadałyśmy, co teraz robimy, więc poszukajmy tych działań na karteczkach, bądź dopiero całkowicie po zakończeniu działania, czynności gotowania, przypominałyśmy sobie, co robiliśmy razem i układałyśmy ten przepis wspólnie. I te przepisy w dzienniczkach wklejone pojechały w różne kraje. Gosia, pamiętasz, co robiłyśmy?
Na przykład robiłyśmy tak cukinię w słoikach, konserwowałyśmy w ostatnie wakacje.
Ostatnie.
Cukinię kroiłyśmy do słoików i tam w zalewie takiej octowej ta cukinia w słoikach pojechała z rodzinami do ich kraju, wróciła z nimi do domu razem z przepisami, które były w dzienniczkach. Robiłyśmy podobnie ogórki, kisiłyśmy na turnusie kiedyś, piekłyśmy pierniczki na turnusie sylwestrowym,
Drożdżówki i ozdabiałyśmy.
ozdabiałyśmy, co jeszcze? Piekłyśmy drożdżówki, piekłyśmy chleb,
O, a propos pieczenia chleba, to no, ale ta pani, która zachwyca mnie wspomnienie pani, która właśnie piekła chleb na naszym pierwszym turnusie.
robiłyśmy masło, tak? Mhm.
Pani, która demonstrowała od samego ziarna, bo tam było, na żarnach było mielenie zboża i pani demonstrowała to dzieciom i potem to ciasto było zarabiane, rosło, do pieca wkładane i wszystko opowiadała. Okazało się, że pani była nauczycielką już na emeryturze I pani, takim starsza pani, taką piękną polszczyzną mówiła do dzieci niektóre słowa, które były trudne, które były nowe dla niektórych, bo chyba tam chodziło o mąkę, rodzaje zbóż, i ona mówiła pięknymi sylabami. I pamiętam do dziś, jak ona opowiadała, że to jest żyto. I wszystkie dzieci powtarzały takie trudne słowo. Żyto. Mąka z żyta. No a cóż to jest? Potem oczywiście porozmawiałyśmy z dziećmi, wytłumaczyłyśmy, ale samo to, jak tak pani pięknie artykułując w trakcie tej pracy, opowiadała o tym, co robi.
<chuckles>
Polecam wszystkim mówić wyraźnie, powoli, sylabami, gotując nawet zupę dla czarownicy, czy zupę czarownicy.
<chuckles> <laughs>
Myślę, że to jest takie moje doświadczenie, które pamiętam, że to jest niesamowicie dzieci chłonęły te słowa i powtarzały. Tak samo przy zupie czarownicy, bo to było dla nich chyba zrozumiałe, usłyszały to po prostu. Gosia, powiesz szybko o zupie czarownicy coś?
O zupie czarownicy? To była zupa, którą gdzieś zrodziła się na łące w parku w Sichowie przy zupełnie innej zabawie. I w takiej błotnej kuchni zaczęliśmy wrzucać trawę, jakieś różne patyczki. Wymyśliliśmy z tego, że to będzie zupa dla czarownicy. I bawiliśmy się chwilę, powtarzając rytmicznie i rymując słowa. I okazało się, że dzieciaki świetnie weszły w tą zabawę i kolejnego dnia dopowiadały do tego kolejne wersje, no bo w takiej zupie czarownicy może znaleźć się wszystko, może znaleźć się nie tylko patyk i trawa, i kamyczek, i spinka, i gumka, i kulka, wszystko może się znaleźć w tej zupie, więc ten poziom absurdu też tej zabawy był dla nich przeciekawy.
I tam też były te sylaby. Tak, absurd, ale też sylaby. Sylaby też tam były.
Tak, sylaby, to rymowanie, więc bardzo prosta konstrukcja słowa, ale dorzucaliśmy kolejno różne rzeczy i mówiliśmy, że mieszamy, gotujemy, niekoniecznie nalewamy, nie musimy tej zupy wcale zjadać, ale zabawa była przy tym przednia.
Łatwe. Nalewamy. Ale zabawa tak.
Tak.
I a propos jeszcze właśnie turnusów, to zawsze się trafia jakiś tort urodzinowy.
Tak.
Zawsze dzieci mają, jakieś dziecko ma urodziny, nawet my wiemy, które, I mają urodziny i przy tym też jest super, super atmosfera, świetna atmosfera, cudowna atmosfera. I najlepsza atmosfera jest zawsze przy ogniskach, gdzie są kiełbaski, gdzie są różne potrawy tradycyjne i regionalne dania, można spróbować w różnych miejscach inne dania. I te ogniska, jeżeli jesteście w Polsce można zapalić ognisko. Polecamy pieczenie kiełbasek na ognisku, albo chlebków, albo jabłuszek, albo ziemniaków. Wszystko jest wielką atrakcją dla dzieci. Tak samo.
Wielką atrakcją jest w ogóle jedzenie na zewnątrz, więc taki piknik, zabranie jedzenia i pójście do lasu czy na wycieczkę, że możemy kanapki, jabłka, owoce czy jakieś jedzenie, które zabieramy ze sobą, zjeść gdzieś na łące, na polanie. To jest ogromna atrakcja i dla dzieciaków. Czy dla dorosłych też.
Tak, żeby nie skończyć na najsmaczniejszym, ale no wiecie, czyli na lodach. Lody przecież są obowiązkowe i na turnusach też robimy kawiarnie lub lodziarnie, gdzie można zjeść prawdziwe lody albo prawdziwe ciasto, w zależności od tego, do czego mamy dostęp, ale też można po prostu pójść do kawiarni, lodziarni na lody i umożliwić dziecku też oprócz tego, że wybranie smaku, wybranie tych różnych, nie ozdób, tylko co to są dodatki różne, sosy, teraz są różne takie fajne rzeczy, różne rodzaje wafelków. To są takie rzeczy, które można bardzo łatwo zorganizować, więc polecamy.
I tak, tak, polecamy, ale pamiętamy zawsze przy tym, że to wszystko, co robimy, nazywamy. I ta sfera jedzenia, ona zawsze się wiąże z wieloma czasownikami. Oczywiście to my wiemy, że to są czasowniki. Wieloma rzeczownikami. Do tego możemy mówić, czy to jest pyszne, ostre, gorzkie, słone, więc znowu mamy sferę przymiotników. Więc tak naprawdę wiele aspektów języka możemy nabudowywać w trakcie posiłków.
A jak już zjemy, to już mamy dopełniacz, bo już nie.
Jeżeli już mamy dopełniacz, bo już nie ma kluski, nie ma paluszków, nie ma pieczonek, nie ma kiełbaski, bo zjedliśmy, tak? Ale lubię kiełbaskę, lubię lody, lubię chleb, lubię masło, lubię ogórka, lubię kapustę, lubię, no, nazywamy, mamy biernik, więc mówimy, nazywamy i tak ćwiczeniowo często też zachęcamy rodziców do tego, żeby przy stole dziecko miało szansę usłyszeć, żeby dostał ten wzorzec słuchowy właściwy taki, to też przy dzieciach, które mają trudności artykulacyjne, często wykorzystujemy tą strategię, że nazywamy i dajemy taki wyraźny wzorzec słuchowy, że mówimy właśnie, czy chcesz ser, czy chcesz szynkę, tak? Więc możemy nazywać, nie pokazywać. Jeżeli idziemy z dzieckiem do sklepu, no możemy w sklepie samoposługowym nie odezwać się słowem, ale właśnie nazywajmy z dzieckiem te produkty, robiąc zakupy. Zakupy to jest temat, który może omówimy na innym spotkaniu, przy innej okazji, bo to też jest temat, który daje dużo możliwości językowych, ale przy gotowaniu przy stole nazywajmy, o, dzisiaj na śniadanie mamy ser, szynkę, mamy sałatę, mamy pomidory. Nazywajmy to, czy lubisz, czy smakuje ci to. I to jest wiele konstrukcji językowych, które przy okazji wykorzystamy i wprowadzimy w języku.
I to jest też bardzo dobry moment dla osób innych, które siedzą przy stole. Czasami mówimy, że o, tak trudno mówić po polsku, jak inni nie rozumieją, ale właśnie przy stole można często ten język odesłać do sytuacji bądź do konkretnych rzeczy. Więc wtedy, kiedy możemy, te osoby też się mogą poczuć, używają języka polskiego, bo osoby widzą, że mówimy o tym albo o jakimś innym jedzeniu, tylko wskażmy to, po prostu pokażmy. Oczywiście, że trzeba, można przetłumaczyć, ale zobaczcie, to są sytuacje, które są powtarzalne, więc osoby, chociażby tatusiowie, powinni się poczuć właśnie przy stole bezpiecznie w tym języku, a potem jak przyjadą do Polski, będzie im też łatwiej odnaleźć się przy polskim stole,
<laughs>
do którego zapraszamy serdecznie, do polskiego stołu zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Chyba trzeba iść ugotować obiad.
Tak.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy i do usłyszenia.